Witam wszystkich. No, złomik sprzedany, ale nie byłbym sobą, jakbym czegoś nie przywiózł tego złomu. No, pompeczka, trzy czerepy i laptop gratis. O, także jeszcze dostałem z tego złomu trzydzieści złotych. I, i jeszcze mam towar, a złomik dzisiaj za darmo, znaczy wczoraj za darmo wziąłem i o, zaraz muszę je, a te, te po dwa pięćdziesiąt za kilo. W sumie było trzydzieści kilo. Yy, także ten, yy, zaraz jeszcze ich rozwalę, bo jestem ciekaw, czy mi nie wcisnął jakichś aluminiowych, wtedy będę reklamował. No, także oczekuj tam filmu. Nara.